Coś tu jakieś prace trwają.
A to
No bo najwyraźniej tutaj też jakieś konserwują albo naprawiają maszyny.
stoi coś.
No, ale ja nie wiem. Niezatrudnionym wstęp wzbroniony, wiesz? Tu się odbywają jakieś remonty. No ale dobra, tu stoi wszystko przed nami otworem. Idziemy dalej. Tu znaleźliśmy taką alejkę z pociągami. I jak mi się ten wagon podoba bardzo. <gasps> Ale on jest świetny.
To otwarta.
Otwarta.
Można zanieść Na to teren.
Ale Fallout. No, wsiądziemy do niej. Ale tu jest świetnie w środku.
To
Wyniszczone, jak jakieś post-apo.
wagony.
No, jesteśmy w takim wagonie.
To teraz wysiadamy.
Wysiadamy, no.
Pociągi to muszą na tą barkę się zaświeżą.
Zobacz, jakie fajne wagony.
To jest super.
A tu żuraw do parowozu.
Jeszcze raz?
Żuraw.
Gdzie?
Pamiętasz? Tu. Do nalewania wody, do parowozu.
Tu jest dziura?
No, tak mi się wydaje, że to jest żuraw. Chociaż taki...
Tato wolno poruszać.
Nie, tym chyba nie wolno ruszać. Znaczy można. No chodź, idziemy dalej. No, zobacz, następna lokomotywa. Jaka wielka ta jest. TR 1225. Wow. Potężna maszyna.
A co masz bilet?
Mam bilet.
To ci
<laughs> Wstępu.
wstępu?
No. A to co? O, uwaga, trzeba patrzeć pod nogi.
To
A to co to jest? Ale ta jest niesamowita. OL12? Ja cię.
chcę siadać ten tak.
Chcemy do niej wsiadać? No dobra, chodź.
To są stołki.
No, takie schodki są. No, nie wyglądają tak super bezpiecznie. Próbujemy wejść? Ja cię. Tu jest palenisko.
A ta skórka to je dosięgnąć.
<laughs> A tu gniazdko sobie ptak zrobił, ale śmiesznie. <laughs> No, fajnie.
Tutaj?
Największa szybkość 90 km na godzinę. No, uważaj, misiek, nie podchodź. A tu co?
Tutaj się.
Ale wagon.
Tu kolejna jakaś lokomotywa.
Lokomotywa jest.
Zjednoczone Browary Warszawskie? Zaraz obejrzymy. I tutaj taki widok. No dobra, wysiadamy. I tu kolejna. O, ale ta jak fajnie wygląda z przodu. No, ta też mi się podoba. Ta też wygląda potężnie. Porządnie. A tu kolejny parowóz. A, ten jest ładnie zrobiony w środku. Dasz radę sam? Tu można otworzyć palenisko. O.
A co?
No dobra, idziemy dalej. Och, ta moja lokomotywa, no teraz ta jest moja ulubiona. Nie wiem, czemu bardzo mi się podoba.
A to wysiadamy.
Ja chyba bardzo lubię parowozy.
20,
ST 43 422.
42.
Ale zamknięty. Co ty mi rękę do kieszeni wkładasz, misiek? <laughs> A tu jeszcze taki.
To nie jest za blisko.
O, uważaj, bo zatrąbi.
Czemu?
No żartowałem. Tu jest silnik parowy.
Nie ma maszynisty.
Nie ma maszynisty, no właśnie, mądry chłopak jesteś.
To stanowi. O, odłączony.
No, bo to nie jest tak, wiesz, chyba na stałe, tylko tak sobie stoją.
A czemu?
Nie będą raczej razem jechać.
Tato, pisane to powody serca.
Tak?
Ta zielona w parowozie to było w Karsznicach.
Taka była w Karsznicach?
Tak.
Nie, taka chyba nie była.
Otwarta.
O, LS60.
To siadam do niego.
Wsiadamy do niego.
Tak, ja.
Ty sam już wsiadasz?
Tak. Ona idzie też do środka.
No, tu są takie te. Jeszcze się ruszają.
Fabryka lokomotyw Dzierżyńskiego, ta sama. Codziennie smarować wszystkie części ruchome i dopełniać smarem smarownicę. Codziennie sprawdzać i dopełniać olej tego samego gatunku w silniku i skrzyni biegów. Ale zasady. No nieźle.
Gdzie my teraz idziemy?
No, tu jeszcze nie weszliśmy.
O tego. Najpierw tata.
TKH 49. Nie no, najpierw Tymon, potem tata. O, tylko uwaga, tu deski są takie poniszczone. Uwaga. Najpierw Tymon. O, tu się jeszcze węgiel wysypał. Masz rację.
Też wielki wysyp.
Tam są kolejne.
O!
Tu są kolejne.
Jeszcze
O, pokaż, jak to się rusza. O, coś tu się rusza. O, tata tu też coś poruszył.
co to było?
<laughs> Nie wiem. Wiesz co, kiedyś oglądałem taki film, gdzie pan tłumaczył, co gdzie jest. Ale musiałbym go chyba jeszcze ze 3 razy obejrzeć. No dobra, idziemy dalej, do następnej.
Myśmy.
W tej chyba też nie byliśmy. Ale tu jest tych lokomotyw aż za dużo. A pani powiedziała, a drzwi są zamknięte.
Siadamy do niego.
A pani nam powiedziała, proszę bardzo, wszystko jest do waszej dyspozycji, bawcie się dobrze. Jak tata kupował bilet. Bardzo mi się podoba takie podejście. Tu też zamknięte. Z drugiej strony jest otwarte.
A tutaj byliśmy.
Tam byliśmy, tak.
A tutaj?
W tamtej. W tej też byliśmy. Ta się tacie podobała. Tu mijamy taką wielką. O, a tam jest tamta.
O, tej.
Tam to mijaliśmy. Dobra, tu jest ta. O, zaczyna kropić deszczyk.
Jeszcze raz.
Zaczyna kropić deszczyk.
Zaczyna.
No, zaraz będzie padało. TP4 259. Chcesz do niej wsiąść?
Tak.
No chodź, musimy przyspieszyć.
Mogę teraz jechać do domu.
No, trzeba zaraz jechać do domu. Trzeba przyspieszyć, bo zaczyna padać. Gdzie ty chcesz wejść? Tam?
Tak.
A ty jesteś węglem?
Tak.
Nie, nie jesteś węglem. Zaraz, zaraz. Ta jest zamknięta, ale ktoś tam coś porysował.
A to mamy teraz palenisko. Mama to teraz
O, jakie wielkie palenisko.
mamy otworzyć.
Jakie to jest gigantyczne.
A to otworzysz?
Nie, tata chyba tego nie otworzy tak łatwo. Ja cię. No dobra, idziemy dalej, miśku.
A czemu?
Idziemy dalej.
Zobaczymy, to też.
Zaczyna kropić deszczyk. No, musimy troszeczkę przyspieszyć. Tata pierwszy.